Szanowni Państwo, rozpoczęliśmy realizację przyjętej przez Senat strategii rozwoju Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego przewidzianej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Założyłem w niej osiągnięcie sześciu głównych celów strategicznych, do których przypisane są cele etapowe, a następnie do każdego z nich cele szczegółowe ze wskazaniem narzędzi ich realizacji. Strategia jest bardzo ambitna i pragnę wszystkich Państwa bez wyjątku zaprosić do jej realizacji, licząc na zaangażowanie całej wspólnoty akademickiej. Jednym z bardzo ważnych elementów przyjętej strategii, mającym ogromny wpływ na sukces w przypadku wszystkich celów strategicznych, jest budowanie kultury funkcjonowania uniwersytetu, co jest oczywiście procesem ciągłym i wymagającym od nas wszystkich woli współpracy. W swoim przemówieniu inauguracyjnym i zarazem pierwszym jako rektora podkreślałem jedną z naczelnych przesłanek, że to ludzie tworzą uniwersytet i że nadszedł czas, aby w większym stopniu położyć nacisk na jednostkę, oczywiście w kontekście rozwoju uniwersytetu. Stąd właśnie bierze się potrzeba zwrócenia uwagi na kulturę organizacyjną. Chcemy, by uniwersytet był dobrym środowiskiem pracy i rozwoju dla nas wszystkich, by praca w nim i na jego rzecz stanowiła ważny element samorealizacji, by przez harmonijny, osobisty rozwój pracowników, studentów, doktorantów stał się on urzeczywistnieniem naszych marzeń. Chcemy przyjrzeć się nam, naszej organizacji, by móc podejmować trafne decyzje co do jej kształtu i dalszego rozwoju. Mamy wyjątkową szansę, aby skorzystać w ramach projektu pod nazwą Program Rozwojowy Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, realizowanego w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój, by skorzystać z wiedzy i doświadczenia interdyscyplinarnego zespołu specjalistów, który postawi diagnozę stanu kultury organizacyjnej w naszej uczelni. Badanie jest dla nas ważne, gdyż umożliwi poznanie tego, co może stanowić naszą siłę i tego, co może utrudniać nam funkcjonowanie, a następnie pozwoli na wytyczenie kierunku potrzebnych ewolucyjnych zmian. Badania obejmą poszczególne szczeble zarządcze z kolegium rektorskim włącznie i potrwają ponad półtora roku. Podzielone są na etapy, a ich wyniki po zakończeniu każdego etapu posłużą do opracowania optymalnych rozwiązań. Szanowni Państwo, chcemy prosić osoby, które wezmą udział w badaniu, o aktywne uczestnictwo w tym procesie. Ważne są dla nas wszelkie Państwa uwagi na temat funkcjonowania uniwersytetu. Informacje i zaproszenia do badania dla konkretnych osób będą przekazywane przez koordynatorów tego przedsięwzięcia.
Ogromnie liczę na to, że dacie się Państwo zaprosić do wspólnych działań na rzecz rozwoju naszej Alma Mater.